EA pochwaliło się najnowszymi wynikami i wyciąga z nich ciekawe wnioski. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Electronic Arts opublikowało raport finansowy za trzeci kwartał roku fiskalnego 2024, który ujawnił znaczące problemy i wyzwania stojące przed firmą. Przyjrzyjmy się zatem, jak wyglądają liczby i co firma planuje z tym wszystkim zrobić. Przychody netto spadły o 6% rok do roku do poziomu 2,2 miliarda dolarów. No, widoki straszne. Faktycznie w ramach tej kwoty przychody z pełnych gier zmniejszyły się, od z pełnych gier, czyli no, sprzedaży pudełkowej, elektronicznej, ale jakby całościowo nie dodatków, o może tak, zmniejszyły się o 3% do 633 milionów dolarów, podczas gdy przychody z usług live service, czyli wszystkich dodatków i subskrypcji, spadły o 8% do 1,58 miliarda dolarów. Więc zauważcie, ile razy więcej tutaj, czy o ile więcej EA zarabia właśnie z dodatków i subskrypcji. Główną przyczyną słabszych wyników są problemy z dwoma kluczowymi tytułami, czyli EA Sports FC 25 i Dragon Age The Veilguard. W przypadku FC, mimo dobrego startu i pozytywnych recenzji, gra nie utrzymała początkowego momentum. Andrew Wilson, zwany też Androidem Wilsonem, ze względu na bardzo empatyczne wypowiedzi i traktowanie pracowników, CEO EA, wskazał na dwa główne czynniki. Po pierwsze, to są akurat jego słowa tutaj, wolniejsza niż oczekiwano akwizycja nowych graczy. Wielu użytkowników pozostało przy starszych wersjach gry, zamiast przejść na nową edycję. No, jak się produkuje gry rok do roku, no to trochę dziwne, że wszyscy aktualnie będą przechodzili, zwłaszcza że no, te gry już pewne plateau, że tak powiem, osiągają, a kolejne aktualizacje też nie motywują tak często graczy do przechodzenia do najnowszej wersji gry, chociaż zawsze jest ten, powiedzmy, betonowy elektorat, który zawsze kupi tą nową serię, często obok właśnie Call of Duty i generalnie nic poza tym. Problemy z zaangażowaniem najbardziej konkurencyjnej grupy graczy w późniejszej części kwartału, to niezadowolenie też z mechaniki rozgrywki doprowadzało tutaj do spadku aktywności, no bo były tam pewne problemy też, jeżeli chodzi właśnie o core tej gry futbolowej. Tutaj EA podjęło jednak szybkie działania naprawcze, faktycznie wypuścili kolejne aktualizacje. 16 stycznia wprowadzono znaczącą poprawkę gameplayu, która spotkała się z bardzo pozytywnym przyjęciem społeczności. W następstwie tego oraz eventu tak zwanego Team of the Year w ramach Ultimate Team, czyli tej części gry, która przynosi EA najwięcej pieniędzy właśnie jeżeli chodzi o dodatki i tak dalej, czyli ta część hazardowa.
No to według tutaj raportu aktywowano ponownie 2 miliony graczy, czy zaktywizowano 2 miliony graczy Ultimate Team, osiągnięto rekordową liczbę aktywnych użytkowników tygodniowo, zanotowano wzrost przychodów rok do roku podczas tego wydarzenia, zaobserwowano pozytywne trendy we wszystkich grupach graczy. W przypadku Dragon Age The Veilguard gra nie spełniła oczekiwań w konkurencyjnym segmencie jednoosobowych RPGów. Stuart Canfield, CFO EA, stwierdził, że wyniki finansowe podkreślają ewoluujący krajobraz graczy i branży, wzmacniają znaczenie naszych działań mających na celu alokację zasobów w kierunku najbardziej znaczących i najbardziej obiecujących możliwości. Słodki Jezu, jaki bełkot. To sugeruje, że EA może ograniczyć inwestycje w tradycyjne gry single player na rzecz tytułów typu live service. No świetnie, po prostu niesamowity wniosek. No i gry live service oczywiście to jest 74% biznesu firmy. I teraz tak. To z jednej strony pokazuje, jak wyglądają właśnie decyzje biznesowe i one wydają się no, oczywiste. Mają segment gier, które są singleplayerowe i mają segment gier live service. I teraz live service przynosi więcej pieniędzy, więc wiadomo, że to jest bardziej dochodowy biznes i jednak nie wyciągałem ewidentnie wniosków z tego, co było problemem właśnie Dragon Age The Veilguard. I tutaj nie jest to sama kwestia tylko i wyłącznie po prostu DEI woke'u i tak dalej. Absolutnie nie, to jest problem w ogóle z jakością gry, bo chcę zaznaczyć, że wielokrotnie wiele innych gier przekazywało podobne kategorie wartości, z różnym natężeniem oczywiście, natomiast one były wysokiej jakości i nikomu nie przeszkadzało kwestie właśnie tożsamościowe, zwłaszcza że jeszcze raz podkreślam, tutaj w wielu miejscach w tej grze mamy wybór, a nie mamy wciskanych pewnych wartości. To jest jedna sprawa. Druga sprawa pokazuje właśnie, jak EA jest bardzo odklejony od tego, że nie wyciągają wniosków, co tutaj poszło nie tak, że to było, jeżeli chodzi o produkcję, była zbyt przeciągnięta, że była toksyczna pozytywność tak naprawdę w zespole i wszyscy polegali na tak zwanym BioWare Magic, czyli że wszystko się i tak zepnie jakoś pod koniec. Nie wyciągnięto żadnych praktycznych wniosków z tego, poza tym, że aha, dobra, to nam gry singlowe nie idą, to idziemy w live service i koniec. Tym sposobem właśnie i takim myśleniem firma kompletnie wybija jakąkolwiek kreatywność ze swojego głównego segmentu i ze swoich największych studiów. Dobrze, że mają chociażby takie segmenty jak współpraca z Hazelight, gdzie produkują pod tutaj przewodnictwem Josepha Faresa oryginalne gry dla graczy dwóch jednocześnie, w sensie na podzielonym ekranie i tak dalej, i to przynajmniej w tym segmencie sobie jakoś radzą.
i pozwalają im takie gry robić i przeznaczają na to pieniądze. Natomiast oczywiście to, jeżeli chodzi o te gry, no to nie są to tak gargantuiczne przychody jak w przypadku live service, stąd też właśnie obierają taki, a nie inny kierunek, co jest niepokojące, patrząc po prostu na to i po raz kolejny udowadniając, jak bardzo osoby decyzyjne w tej branży absolutnie nie rozumieją, o co w niej chodzi, nie potrafią wyciągać właściwych wniosków tak, by faktycznie budować większą wartość niż kolejną grę usługę. W rezultacie tych problemów EA obniżyło swoje prognozy na rok fiskalny 2025. Firma spodziewa się teraz przychodów netto w przedziale 7 do 7,15 miliarda dolarów, co oznacza spadek o 4,6% rok do roku. Jednocześnie EA ogłosiło program przyspieszonego odkupu akcji o wartości miliarda dolarów, który ma zademonstrować pewność zarządu co do długoterminowych perspektyw wzrostu. Zauważcie, że oni mówią tutaj, że jest problem, bo nie stracą, tylko zarobią mniej prawdopodobnie w przyszłym roku. I te oznaczenia zarobią mniej wynoszą 7 miliardów dolarów. Także no straszne po prostu, jak będą biedować, nie wiadomo jak po prostu przeżyją. Ciekawe tylko, ile sobie bonusu szefostwo przyzna za kolejny rok fiskalny. No i oczywiście pomijając kwestię wypłacania sobie bonusów, też trzeba wziąć pod uwagę to, jak traktują swoich pracowników, gdyż już wiadomo, że z BioWare tak naprawdę zwolniono masę pracowników i teraz jest tam raptem kilkadziesiąt osób, które dopiero budują trzon nowego Mass Effecta, więc tym samym, jeżeli chodzi o markę EA, myślę, że powoli trzeba tracić nadzieję na to, że będą bardziej regularnie i częściej wydawać gry singleplayerowe, skoro wszystkie pieniądze tak naprawdę i cała uwaga przechodzi tam w live service. Przechodząc do głównych franczyz i gier usług innych jeszcze spod egidy EA, no to tutaj spoglądając na Apex Legends, jednym z najbardziej interesujących zwrotów strategii EA jest zmiana podejścia właśnie do tej gry. Andrew Wilson przyznał, że trajektoria rozwoju tej franczyzy nie zmierzała w pożądanym kierunku od pewnego czasu i firma przedstawia tutaj trzystopniowy plan rozwoju gry. W pierwszej kolejności bieżące wsparcie dla istniejącej społeczności przez poprawę tak zwanych tych zmian quality of life, następnie walkę z oszustami, tworzenie nowej zawartości, następnie znacząca aktualizacja podstawowego doświadczenia gry planowana na okres po premierze nowego Battlefielda i długoplanowy tutaj szereg działań, by stworzyć Apex 2.0, czyli po prostu kontynuację jakby pełnoprawną, nowe podejście, odświeżenie totalne franczyzy i tak dalej. To też akurat wydaje się uzasadnione, jeżeli chodzi o Apexa, dlatego, bo już z kwartału na kwartał tak naprawdę ta gra wytraca kolejnych użytkowników i to nie jest tutaj w tym przypadku akurat kwestia tego, że podejmowane są jakieś skandaliczne decyzje. Oczywiście są podejmowane lepsze bądź gorsze. Tutaj kombinowano właśnie z tymi Battle Passami, zniechęcono trochę graczy, jasne, to też ma wpływ na to, że tych graczy jest mniej. Natomiast naturalnie już występuje zmęczenie materiału i ta dysypacja kolejnych użytkowników, tym samym właśnie EA tutaj powoli myśli o tym, żeby stworzyć nowy produkt, tylko żeby dosięgnąć takiego poziomu, no to faktycznie wymagany jest tutaj naprawdę mocny plan działania, bo no trzeba przyznać, że Apex jest marką na pewien sposób monumentalną. No i jest to znacząca zmiana w porównaniu do wcześniejszego stanowiska EA, które jeszcze w październiku 2024 odrzucało właśnie pomysł pełnoprawnej kontynuacji, no ale teraz ostatnie wyniki sugerują, że jednak chyba to będzie konieczne. W przypadku Battlefielda EA potwierdziło, że znajduje się oczywiście w produkcji, ma zadebiutować w roku fiskalnym 2025 i ma być wydane przed kwietniem 2026 roku. Prawdopodobnie w momencie nagrywania już kolejne informacje gdzieś tam wyciekały i będę o tym mówił w innych materiałach, natomiast firma przyjęła nowe podejście do rozwoju gry, wprowadzając inicjatywę Battlefield Labs, która ma na celu ściślejszą współpracę ze społecznością podczas tworzenia gry. Wilson podkreślił tutaj dwa główne powody tej decyzji: odbudowa zaufania fanów po dwóch ostatnich nieudanych odsłonach serii i bezprecedensowa skala nowego Battlefielda wymaga szeroko zakrojonych testów i dostrajania mechanik przy udziale społeczności. Reakcja na ogłoszenie Battlefield Labs była bardzo pozytywna według słów Wilsona. Jednocześnie EA zastrzega sobie możliwość przesunięcia daty premiery, jeżeli sytuacja rynkowa będzie tego wymagała. I tu akurat jestem w stanie jak najbardziej zgodzić się z tym kierunkiem, tak, że trzeba pytać społeczności, bo Battlefield, mimo że być może będzie miał jakąś kampanię dla single playera, będzie miał właśnie kampanię dla pojedynczego gracza, to dalej głównym trzonem tej gry będzie oczywiście multiplayer. No i w tym momencie, jeżeli firma nie będzie pytała użytkowników, graczy, czego potrzebują, co jest tam, czego jest za dużo, czego jest za mało, jeżeli nie będą tego budowali ze społecznością, no to nie mają szans na sukces. A z racji tego, że stawiam, że tutaj EA planuje kolejną grę, usługę na lata, no to bez współpracy ze społecznością nie mają szans jej utrzymać, więc tym samym bardzo dobrym krokiem w przypadku Battlefielda jest ten właśnie to podejście, czy ten kierunek Battlefield Labs. Następnie idąc do EA Sports, EA kontynuuje tutaj rozwój swojego portfolio sportowego, które pozostaje głównym filarem działalności firmy, oczywiście przez chociażby FIFA Ultimate Team, ale też patrząc na to, jak sprzedał się College Football, który był najlepiej sprzedającą się grą sportową w roku ubiegłym, zwłaszcza na Xboxa, no to w tym momencie Jakby ciężko, ciężko zrezygnować z takich pieniędzy, z takich franczyz. Tym samym College Football 26 ma zadebiutować latem 2025. Madden NFL notuje dwucyfrowy wzrost aktywnych użytkowników i cały segment futbolu amerykańskiego, czyli ze wszystkich konsol, ze wszystkich edycji, zmierza do przekroczenia miliarda dolarów przychodów w roku fiskalnym 2025, więc no co jak co, tutaj zdecydowanie rosną i trzeba jednak też przyznać, że głównie to jest rynek amerykański, no ale widać, no przynosi zyski. Firma ogłosiła również przejęcie TrackUp Technologies, firmy specjalizującej się w technologii śledzenia i analizy danych sportowych w czasie rzeczywistym. Ma to pomóc w rozwoju aplikacji EA Sports, która ma stać się wiodącą interaktywną platformą sportową na całym świecie. Technologia TrackUp ma umożliwić tworzenie bardziej autentycznej, płynnej rozgrywki, generowanie nowych rodzajów treści sportowych, rozbudowania możliwości symulacji i alternatywnych transmisji. EA planuje również znaczące poszerzenie franczyzy FC przez stworzenie całkowicie nowego świata w ramach platformy, która ma oferować przełomową rozgrywkę i narzędzia do tworzenia treści społecznościowych, czyli marketingowe pitolenie, ale były też sugestie już swego czasu, że na przykład będzie można dany mecz, który miał miejsce jakby rzeczywiście, tak, miał miejsce powiedzmy jakaś transmisja i tak dalej, będzie obserwowane przez ten system, będzie nagrywane, a później będzie można go odtworzyć w ramach po prostu na silniku FIFA, czyli na silniku EAFC i za pomocą właśnie tego silnika będzie można później obserwować rozgrywkę z różnych kątów bardziej interaktywnie, śledzić sobie wszystkie przebiegi ruchów zawodników i tak dalej, czyli stworzyć takie interaktywne, multimedialne doświadczenie na podstawie faktycznych meczy. To może być dla fanów futbolu naprawdę ciekawe doświadczenie, więc też wydaje się dość ciekawym krokiem znowu z tego mariażu sportu elektronicznego i tego rzeczywistego, więc jest to dość ciekawe, też interesujące dla mnie technologicznie, natomiast no, na pewno to też powiedzmy może poszerzyć ewentualną bazę graczy. Jeżeli chodzi o perspektywy firmy i kolejne wnioski z tego raportu, no to w odpowiedzi na wyzwania trzeciego kwartału EA ogłosiło szereg działań mających na celu wzmocnienie jej pozycji finansowej. W pierwszej kolejności przyspieszony odkup akcji, czyli żeby się cyferki zgadzały, następnie realokacja zasobów w kierunku projektów o lepszym potencjale wzrostu, czyli w mniemaniu akurat EA gier usług i unifikacja funkcji technologicznych pod pojedynczym CTO, czyli szefem technicznym Mattem Tomlinsonem. Stuart Canfield podkreślił, czyli CFO, ten od finansów typ, podkreślił, że wieloletnie ramy finansowe firmy zostały zaprojektowane tak, aby zapewnić elastyczność w zarządzaniu dwoma kluczowymi czynnikami, czyli harmonogramie rozwoju gier i dynamiką rynkową. Czyli no tutaj znowu to jest takie już typowe pitolenie, że tak powiem, dla akcjonariuszy. EA spodziewa się powrotu do wzrostu w roku fiskalnym 2026, napędzanego przez kolejne edycje EA Sports College Football, nowego Battlefielda, grę Scape, o której w sumie chyba niewiele na razie wiadomo, odbicie formy EA Sports FC i rozwój aplikacji EA Sports i możliwości reklamowych. Następnie Andrew Wilson wyraził optymizm odnośnie możliwości, jakie stwarza nadchodzący drugi Switch. Stwierdził, że każda nowa konsola na rynku jest dla nas korzystna, wskazując, że mamy tutaj potencjał dotarcia do nowych graczy. No i faktem jest, że drugi Switch da więcej możliwości technologicznych, no bo jedynka naprawdę już była bardzo zacofana i ciężko było portować na nią gry, natomiast no tutaj oczywiście patrzą na to, by sportować kolejne edycje Maddena, College Football, EA Sports czy Simsów i też sukces My Sims Cozy Bundle na obecnym Switchu, gdzie 50% nabywców stanowili nowi gracze dla EA, pokazuje potencjał platformy, więc tak Android Wilson tutaj zaciera rączki. Przechodząc do takiego totalnego podsumowania, EA podkreśla, że mimo krótkookresowych trudności tutaj planuje właśnie, ma w perspektywie odbić się i wzrastać dalej właśnie przez Ultimate Team, przez wszystkie te gry usługi, przez Apex, przez nadchodzącego Battlefielda, przez stworzenie tego ekosystemu Simsowego. Następnie innowacje technologiczne mają w tym pomóc właśnie system ten Track Up od łączenia sportów tych rzeczywistych i tych wirtualnych. Oczywiście cały czas cisną w sztuczną inteligencję. To już pewnie widzieliście na Investors Day ten podejście do tego, jakby chcieli widzieć, jak będzie wyglądało generowanie leveli za pomocą AI, z czego no, pamiętajcie, że to jest dalej fake i to tak nie funkcjonuje w żaden sposób, także nie dajcie się zwieść, bo już widziałem wiele nagrań, shortów i tak dalej, że ludzie mówią, że już to testowali. Nie. Także dajcie sobie spokój, nie wierzcie takim durniom. Natomiast no, na pewno muszą też usprawnić oczywiście technologię w ze względu na nowe karty graficzne i też nowe edycje konsol. Tutaj jeżeli chodzi o właśnie ekspansję poza tradycyjne gry, no to chcą właśnie rozwijać te rzeczy związane zwłaszcza z tym segmentem sportowym, no i też dzięki temu tutaj, tak jak zresztą omawiałem ostatnio w przypadku raportu Epyllionu, będą szukali nowych miejsc reklamowych, a taka aplikacja, która pozwoliłaby chociażby na konsoli obserwować sobie z dowolnego kąta jakieś właśnie widowiska sportowe, to jest też oczywiście masa przestrzeni do tego, żeby pokazywać reklamy i generować hajs. Tak więc no zdecydowanie tutaj spodziewajcie się ze strony EA zwłaszcza takich kroków, które zresztą mogą przetrzeć powiedzmy szlaki dla innych firm. Gdzie się to skończy? Mam nadzieję, że w nie jakimś tragicznym miejscu. Jeżeli chodzi o jeszcze same podejście firmy, no to tutaj muszą na pewno reagować na preferencje graczy. I dobrze, że przynajmniej w przypadku Battlefielda prowadzą ten Battlefield Labs, który ma im pomóc właśnie lepiej dostosować się do rynku, co jest akurat chwalebne tutaj, bo ktoś w końcu musi zrobić konkurencję Call of Duty. Następnie, no właśnie a propos konkurencji, no to muszą odpowiednio też reagować na chociażby działanie 2K, gdzie też bardzo mocno cisną w rynek i segment sportowy. No i też planują ponoć zrobić właśnie swoją chociażby piłkę nożną. To byłoby ciekawe, bo w końcu byśmy mieli tutaj jakąś sensowną konkurencję. No oczywiście muszą cały czas modernizować infrastrukturę i tak dalej, to jak w każdym raporcie jest takie pitolenie. No i EA planuje też przeciwdziałać tym wszystkim właśnie trudnościom przez większą elastyczność w harmonogramach wydawniczych i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nic tutaj nie powiedzą konkretnego o tym, że no planujemy lepiej organizować nasze zespoły, żeby robiły efektywniej gry i będziemy szeroko tworzyć portfolio, tak żeby były gry i singlowe, i multiplayerowe. Nie, absolutnie nie. Skoro lepiej się zarabia w ich mniemaniu na live service i akurat pieniądze tutaj to przynosi, no to po co im inwestować w gry singlowe? Także nie liczcie też na to, że BioWare czy więcej jakichś firm spod egidy EA będzie robiło cokolwiek innego niż kolejne właśnie gry usługi właśnie typu EA Sports FC, Madden, Battlefield, Apex i tak dalej. No, także no niestety tutaj nie liczcie na to, że EA poza drobniejszymi projektami właśnie typu właśnie to, co robi Hazelight, będzie produkowało coraz bardziej oryginalne gry. Nie nastawiać się po prostu na to, a szkoda.
bo akurat mają pieniądze i mają jeszcze, chociaż już coraz mniej w strukturach swoich właśnie firm, naprawdę ludzi zdolnych, którzy budowali takie franczyzy jak Burnout, jak Black, jak właśnie Jade Empire, Mass Effect. No i niestety to wszystko trochę niweczą przez swoje podejście produkcyjne i też przez brak wyciągania wniosków, wydaje mi się tych, powiedzmy, jakkolwiek tego by nie określić słusznych, no bo dla nich słusznością jest oczywiście tylko i wyłącznie zarabianie pieniędzy jak najdłużej, w jak najbardziej przewidywalny i stabilny sposób, a nie zarabianie pieniędzy na oryginalnych produkcjach, bo skoro to im nie przynosi oczekiwanych przychodów, no to z drugiej strony to po co ryzykować? Tak więc tak to niestety wygląda. To wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.